Przedstawiamy SONNET trzy firmy MED-EL. Najnowszy zauszny procesor dźwięku do implantów ślimakowych, dający użytkownikom elastyczność i swobodę. Dla maksymalnego komfortu noszenia SONNET trzy jest mniejszy i lżejszy i ma giętki ergonomiczny zaczep uszny. Dla większej wygody i swobody jest wodoszczelny i ma przycisk dotykowy do zmiany programów lub aktywacji trybu czuwania. Z myślą o rodzinach, którym zależy na maksymalnym bezpieczeństwie dziecka, SONNET trzy jest odporny na manipulacje i oferuje wiele opcji bezpiecznego noszenia. Można łatwo sprawdzić, czy świeci się wskaźnik kontroli połączenia i czy procesor dźwięku jest prawidłowo podłączony do cewki. Rodzice i opiekunowie mogą być znacznie spokojniejsi, korzystając z AudioKey trzy na telefonie, by sprawdzić SONNET trzy dziecka i wyregulować jego ustawienia. Bez dodatkowych urządzeń można przesyłać połączenia telefoniczne, muzykę i dźwięk bezpośrednio do SONNET trzy z kompatybilnych smartfonów i Smart T V. SONNET trzy oferuje słyszenie najbardziej zbliżone do naturalnego. Aby dodatkowo poprawić jakość dźwięku w hałasie, dwa mikrofony redukują szum tła. SONNET trzy płynnie dostosowuje się do każdych warunków w ramach inteligencji adaptacyjnej, sprawiając, że głośne dźwięki nie są nieprzyjemne dzięki automatycznej regulacji głośności i redukcji szumów. SONNET trzy można używać z każdym aparatem słuchowym, bez konieczności regulacji aparatu. Zakres częstotliwości, wzmocnienie i timing SONNET trzy można zaprogramować tak, by były zgodne z dowolnym aparatem, co jest najlepszym rozwiązaniem dla słuchania bimodalnego. SONNET trzy jest dostępny w sześciu podstawowych kolorach, do których można dobrać osłonę z szerokiej gamy opcji. Jeśli szukasz wygodnego i poręcznego zausznego procesora dźwięku z bezpośrednim przesyłaniem, niemal naturalnym słyszeniem oraz elastycznością działania z każdym aparatem słuchowym, to SONNET trzy jest właściwym wyborem. SONNET trzy. Zachowaj elastyczność. Zachowaj swobodę.